Ten podcast może dalej istnieć i się rozwijać dzięki Państwa wsparciu w serwisie patronite.pl. Edukacja. Geoedukacja. Zmiany polskiego przemysłu. Przemysł to inaczej drugi sektor gospodarki narodowej. Zajmuje się on wydobyciem i przetwarzaniem surowców. Do przemysłu zaliczamy także przemysł energetyczny, dostawę wody oraz gospodarowanie nią. I to właśnie to będą główne rodzaje przemysłu. Wszystkie one oczywiście występują w Polsce. Wydobycie surowców to inaczej górnictwo, czyli przemysł wydobywczy. Przetwarzanie surowców może się odbywać już na bardzo wiele sposobów i w tej szerokiej gałęzi przemysłu znajdziemy zarówno produkcję ubrań, a więc przemysł włókienniczy, który nie jest specjalnie skomplikowany i zaawansowany technologicznie, ale również i przemysłem przetwórczym będzie na przykład produkcja telefonów czy urządzeń elektronicznych, które to już możemy uznawać za przemysł zdecydowanie wymagający wyższych technologii. W ostatnich latach przemysł w Polsce przechodził ogromne zmiany. Po zakończeniu II wojny światowej dominowała w Polsce gospodarka centralnie planowana, a dominował w niej przemysł ciężki, którego właścicielem było państwo. Wśród gałęzi, które szczególnie należy kojarzyć, było to hutnictwo czy górnictwo. Z kolei ten przemysł przetwórczy, wytwarzający jakikolwiek sprzęt, był bardzo mocno zaniedbywany. Problemem polskiego przemysłu nie było tylko to, że rozwijano te gałęzie, które nie przynoszą wielkich dochodów, ale również i to, że technologie, które były używane w przemyśle, były przestarzałe. Polski przemysł był wtedy bardzo nieefektywny, bardzo kosztowny, a produkty, które z niego pochodziły, były słabej jakości. Dlatego po upadku ZSRR, a także systemu komunistycznego w Polsce, gdy wprowadzono w naszym kraju gospodarkę wolnorynkową, Polska miała ogromne problemy. Nasze produkty były dosyć kosztowne w produkcji i jakościowo dosyć słabe, dlatego przegrywaliśmy konkurencję z zachodnimi krajami. To była jedna z przyczyn, której efektem było przeprowadzenie restrukturyzacji przemysłu. Oznaczała ona zarówno zmiany w zakresie własności zakładów przemysłowych, a także samej struktury produkcji. Po pierwsze, własność państwowa nie gwarantowała dużych zysków, dlatego proces, który możemy kojarzyć z latami 90., nazywa się prywatyzacją, czyli sprzedaż państwowych zakładów prywatnym właścicielom. Dążono także do tego, aby zmniejszyć ogromną rolę przemysłu ciężkiego, w szczególności hutnictwa i przemysłu wydobywczego, i stopniowo rozwijano przemysł przetwórczy. Były to jednak bardzo ciężkie lata. Prywatyzacja związana była z olbrzymimi zwolnieniami, a przez to wysokim bezrobociem, ponieważ polskie zakłady przemysłowe, ze względu na tą słabszą technologię, o której wcześniej wspominałem, cechowały się również wysokim zatrudnieniem. Wprowadzanie nowych technologii i redukcja zatrudnienia oznaczała z jednej strony wysokie koszty inwestycji, a z drugiej strony duże bezrobocie. Lata 90. w Polsce były naprawdę trudne. Kolejny etap zmian związany jest z wejściem Polski do Unii Europejskiej. Wstąpiliśmy do niej w 2004 roku, jednak już wcześniej musieliśmy zacząć dostosowywać nasz przemysł do unijnych norm. Chodzi tutaj o kwestie wydajności oraz wpływu na środowisko przyrodnicze. Dzisiaj, z perspektywy czasu, możemy powiedzieć, że te zmiany przyniosły korzystny efekt. Udział tradycyjnych gałęzi przemysłu i przemysłu ciężkiego, a więc górnictwa czy hutnictwa, zmniejszył się, natomiast produkcja na przykład urządzeń elektrycznych czy sprzętu gospodarstwa domowego wzrosła. Staliśmy się także atrakcyjnym rynkiem dla inwestorów zagranicznych dzięki temu, że byliśmy jednym z krajów Unii Europejskiej, dlatego dużo firm z zagranicy otwierało u nas swoje fabryki. Możemy wymienić tutaj chociażby LG, Volkswagen czy Philips. Z pewnością warto kojarzyć, że zmiany w największym stopniu dotknęły województwo śląskie. To tam zlokalizowana była nie tylko największa ilość kopalń, ale także największa ilość przemysłu ciężkiego, który miał bardzo duże zapotrzebowanie na energię. Lata 90. związane były z dużymi zwolnieniami i dużym bezrobociem, zwłaszcza w tym województwie, co później oczywiście przełożyło się także na migrację i na wyjazdy dużej liczby osób z tego województwa.